Easy English.
Angielski dla początkujących. Lekcja jedenasta.
Revision.
Powtórka lekcji dziesiątej. Odgadnij, co to za pomieszczenia?
A bedroom.
Sypialnia.
A dining room.
Jadalnia.
A bathroom.
Łazienka.
A living room.
Salon. Przetłumacz zdania oraz użyj konstrukcji
There is, there are.
oraz przyimki opisujące położenie przedmiotu, tak zwane
Prepositions of place.
kot jest przed kanapą.
There is a cat in front of the sofa.
W domu są dwa psy.
There are two dogs in the house.
W kuchni jest roślina.
There is a plant in the kitchen.
W koszyku są piłki.
There are balls in the basket.
Mysz jest pod stołem.
There is a mouse under the table.
Powtarzaj za lektorem.
Exercise. Swimming pool. Mansion. Privacy. Painting. Expensive.
Jak powiedzieć po angielsku prywatność?
Privacy.
Obraz?
Painting.
Drogi?
Expensive.
Ćwiczyć?
Exercise.
Basen?
Swimming pool.
Czy pamiętasz, co oznacza słówko?
Mansion.
Brawo, rezydencja.
What do you do in your free time?
Co robisz w wolnym czasie?
Read books.
Czytać książki.
Go shopping.
Iść na zakupy.
Drink coffee.
Pić kawę.
Cook.
Gotować.
Go out with friends.
Wychodzić z przyjaciółmi.
Surf the internet.
Surfować po internecie.
Take photos.
Robić zdjęcia.
Sing songs.
Śpiewać piosenki.
Watch films.
Oglądać filmy.
Draw.
Rysować. Wykorzystaj podświetlone kolorem czerwonym słówka i odpowiedz na pytanie lektora.
What do you do in your free time? I draw. What do you do in your free time? I take photos. What do you do in your free time? I drink coffee. What do you do in your free time? I go out with friends. What do you do in your free time? I read books. Can. I can draw and dance.
W tej części lekcji poznasz zastosowanie czasownika modalnego.
Can.
Użycie. Czasownik modalny oznacza umieć, potrafić lub móc.
Can.
Wyraża zdolności w czasie teraźniejszym i jest stosowany, gdy chcemy poprosić kogoś o przysługę. Formą przeczącą jest, w skrócie, pytanie tworzymy, zamieniając miejscami osobę z czasownikiem.
Cannot. Can't. Can.
Z łatwością zapamiętasz ten czasownik, ponieważ ma taką samą formę dla wszystkich osób. Spójrzmy teraz na przykłady.
I can cook, but I cannot speak German. Can you take good photos? Yes, I can. No, I can't.
Posłuchaj lektora i powtarzaj zdania.
Sentence one. Can I go out with friends? Sentence two. We can't surf the internet. Sentence three. You can watch films today.
What do you like doing?
Co lubisz robić? W tej części lekcji poznasz przydatne zwroty, dzięki którym wyrazisz swoje preferencje. Powtarzaj za lektorem.
I love. I love singing songs.
Uwielbiam śpiewać piosenki.
I like. I like taking photos.
Lubię robić zdjęcia.
I don't mind. I don't mind cooking.
Nie mam nic przeciwko gotowaniu.
I hate. I hate surfing the internet.
Nienawidzę surfować po internecie.
I love. I like. I don't mind. I hate.
Zwróć uwagę, że po każdym z powyższych czasowników należy zastosować końcówkę ing.
Blind date?
Posłuchaj dialogu i poznaj nowe słownictwo.
Hi, my name's Andreas. What's your name? Hi, I'm Kate. Nice to meet you. Where are you from? I come from London. How about you? I live in Cambridge. What do you like doing in your free time? I love sport. I like playing football. Really? I adore team sports too. Can you cook? To be honest, I'm not good at preparing food. Can you speak foreign languages? Yeah, I speak French fluently. Listen, would you like to meet? Do you mean a blind date? We can go out with my friends at the weekend. Sounds good. Can I call you now? At the moment, I can't speak. Phone me in ten minutes, okay? How about you?
A ty?
How about you? Really?
Naprawdę?
Really? Adore.
Uwielbiać.
Adore. A team.
Drużyna.
A team. To be honest.
Prawdę powiedziawszy,
To be honest. Prepare food.
przygotowywać jedzenie.
Prepare food. Foreign languages.
Języki obce.
Foreign languages. Fluently.
Płynnie.
Fluently. Do you mean?
Czy masz na myśli?
Do you mean? Would you like to?
Czy chciałbyś?
Would you like to? A blind date.
Randka w ciemno.
A blind date. Sounds good.
Brzmi nieźle.
Sounds good. Call, phone.
Dzwonić.
Call, phone.
Idiom dnia.
A couch potato.
Leniuch.
Peter is a couch potato. He loves watching T V.
Gratuluję, ukończyłeś właśnie jedenastą lekcję języka angielskiego od podstaw. Chcesz wiedzieć więcej? Odwiedź naszą stronę i pobierz dodatkowe ćwiczenia do tej lekcji. Do zobaczenia!
See you.